Witam ponownie w warsztacie pełnym niespodzianek. Starsi widzowie będą znali analogię, do którego programu nawiązuję. Dzisiaj mamy tutaj pacjenta pod ciekawą nazwą RockMachine. Bardzo egzotyczna marka, jak na naszą miejscowość. No cóż, kolega się skarżył, że po przełożeniu łańcucha napęd głośno chodzi i nie za bardzo mu się udało wyregulować to. Próbował, a ja na pierwszy rzut oka zerknąłem i widzę, że po prostu łańcuch jest źle założony. Posłuchajcie, jak to głośno chodzi. Ma prawo źle działać ze względu, że łańcuch nie jest na swoim miejscu. Jest po prostu tutaj, on powinien przechodzić tutaj pod taką blaszką, która powoduje, że łańcuch nie powinien się wysmyknąć z kółka, ale my to zaraz przełożymy, rozepniemy łańcuch i usłyszycie, że będzie o wiele ciszej. O, w momencie, kiedy kręcę do tyłu, on się po prostu no w miarę to chodzi, ale blokuje się. Także zobaczymy, jak to będzie działać po przełożeniu łańcucha w odpowiednie miejsce. Także przyjrzyjcie się jeszcze raz i za chwilę zrobię kolejne ujęcie, jak już to przełożę. Więc nagram całą procedurę, żebyście widzieli, jak następnym razem przełożyć łańcuch, żeby było dobrze. Teraz znajdziemy spinkę. I cały problem był na tym, że łańcuch nie szedł tutaj za tym kółeczkiem. Tutaj, tylko przechodził, o. Tutaj przełożymy elegancko. On się już trochę wyjechał nam tutaj.
No i proszę, łańcuch przełożony. Posłuchajcie, jak to teraz o wiele ciszej chodzi. Jest porównanie. Będzie praca przerzutki widoczna. Wszystko elegancko, płynnie chodzi. Według mnie niepotrzebna regulacja, chociaż tutaj troszeczkę jakby opóźniał się dół. Troszeczkę musimy popuścić linkę, czyli wkręcimy i zobaczymy teraz. Tiagra czterdzieści sześć zero jeden. O, od razu lepiej chodzi. Teraz zobaczymy jeszcze z przodu, jak to działa. Przerzutka. Tutaj popuścimy troszeczkę. Także myślę, że wszystkie bolączki już będą rozwiązane. Myślę, że kolega będzie zadowolony. Obciąłem mu linki, założyłem końcóweczki eleganckie, anodowane, czerwone. No i zobaczcie, jak napędzik teraz cicho chodzi. O, w tamtej pozycji chodzi o wiele głośno. O, tu dokładnie widać. On wtedy łańcuch chodził po tej blasce, nie wiem jak to nazwać, które zabezpiecza, żeby łańcuch nie wyleciał po prostu. I myślę, że problem ze zmianą biegów zniknie. Także dziękuję i do zobaczenia w następnym warsztacie pełnym niespodzianek.